Zwykle w tym blogu opowiadam o książkach, które warto przeczytać. Tym razem będzie mowa o tym, dlaczego warto czytać i jak sprawić, żeby czytały książki nastolatki. Dzień dobry, Anna Czerny-Marecka. Zapraszam do kolejnego odcinka wideobloga Anki Czytanki, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj osoba wszechstronna książkowo, Agata Marzec, bibliotekarka, polonistka, powieściopisarka i poetka, więc o książkach wie wszystko, o czytelnikach też. Agata, witamy serdecznie. Ty, tak.
Witam serdecznie, dziękuję za tak piękne przedstawienie, ale myślę, że to jest najlepsza reklama dla książek, a nie dla mojej osoby i tego się trzymajmy.
<laughs> Dobrze, ale będziemy mówić o książkach i o czytelnikach, bo ty przygotowałaś dla O D N-u w Słupsku taki wykład dla nauczycieli pod tytułem Kształtowanie motywacji do czytania, jak obudzić w nastolatku pasję do czytania.
Tak, i nazwałam to też na sposób e, młodzieżowy wkręcanie w czytanie, żeby łatwiej było zapamiętać.
Wkręcanie w czytanie. Nastolatek to czytelnik jaki?
No właśnie, jaki? E, do niedawna myślano, że nijaki, bo w zasadzie czyta coś, o czym my nie wiemy, bo jeżeli czyta, to w zaciszu domowym, niekoniecznie się tym dzieli ze światem, bo nie ma z kim o tym porozmawiać, bo się wstydzi o tym porozmawiać.
Że nie czyta.
Ale ponieważ na całym świecie prowadzona jest teraz kampania promująca czytelnictwo, zlecono cały szereg badań na ten temat, również w Polsce. I co się okazuje, że czytelnik współczesny w tym wieku, o którym mówimy, czyli ten nastolatek, to przede wszystkim czytelnik oporny.
Mhm.
Teraz, co to oznacza?
No właśnie.
Bo wydawałoby się, że oznacza czytelnika, który nie chce czytać książek, po prostu boi się ich jako zjawiska.
Ucieka na sam widok książki.
Dlatego zajrzałam do tych badań yy, i znalazłam definicję czytelnika opornego. Pozwolę sobie ją zacytować naszym widzom.
Proszę bardzo.
Czytelnik oporny to młody człowiek, który mimo wszelkich pozytywnych predyspozycji psychofizjologicznych nie jest zainteresowany czytaniem. Warto przy tym podkreślić, że nie mówimy tutaj o osobach, które posiadałyby jakiekolwiek upośledzenia, na przykład wady wzroku czy ograniczenia intelektualne. Albowiem zjawisko oporności dotyczy osób, które z różnych przyczyn odmawiają czytania książek i czasopism. Zostało to tutaj w jedną szufladkę wrzucone, ale myślę, że, że słusznie, ponieważ czytanie dobrych artykułów jest tak samo wartościowe, jak czytanie dobrych książek.
Mhm.
No i teraz ciekawe pytanie, jak wielu jest tych czytelników? Anka, jak obstawiasz procentowo? W gronie nastolatków.
Wśród ile czyta osób książek
Ilu mamy czytelników opornych? Jaki to byłby procent?
opornych? No tak sześćdziesiąt?
Nie, na szczęście nie jest tak pesymistycznie i źle, e, tylko dwadzieścia.
<laughs> O, to świetnie, to świetnie.
Tylko i aż, w zależności od tego, jak na te badania spojrzeć.
No. Ale czekaj, co znaczy, że czytają? To jest jedna książka rocznie, to już wystarczy, żeby ktoś został zaliczony do grupy czytających?
E, to jest y, do pięciu książek rocznie.
O Jezu, marnie, no.
Marnie, tak, bo marzymy o tym, żeby młody człowiek przeczytał chociaż jedną książkę w miesiącu, prawda?
No. Tygodniowo.
Zbadano następnie przyczyny powstania tego zjawiska, bo to nie jest tak, że rodzimy się jako czytelnicy oporni, prawda? To byłoby zbyt proste do wytłumaczenia, a jednak jest cała rzesza młodych ludzi bardzo dużo czytających, więcej niż dorośli.
Mhm.
Wskazano na trzy takie przyczyny zasadnicze. Przede wszystkim brak informacji o odpowiedniej lekturze. Okazuje się, że brakuje e, instytucji, brakuje młodym ludziom autorytetów, chociaż wydawałoby się, że one są, prawda?
No nauczyciele są przecież.
Okazują się słabymi y, autorytetami w tym temacie, ponieważ muszą przede wszystkim realizować podstawę programową i afirmować lektury.
No tak, ale który to ja sama wiem z własnego doświadczenia i swoich synów, że nie do końca są wciągające czytelnicze.
Mhm. I chyba nie do końca oczekiwania młodzieży współczesnej spełniają.
Tak. Mhm.
Więc ten nauczyciel, który ma za zadanie stać murem za lekturami, a nawet jeżeli ma prawo powiedzieć, że mu się one nie podobają, mimo wszystko mówi o lekturach szkolnych. I to rodzi taką naturalną barierę między uczniem a nauczycielem.
Mhm.
Dlatego tu pomyślałam o nauczycielach, że przydałoby się takie szkolenie, takie warsztaty, które pokażą, jak można troszeczkę od kuchni wejść do głównego pomieszczenia, w którym jest uczeń i zainteresować go książkami. Czyli to byłaby ta pierwsza przyczyna.
Czyli to jest ten auto, brak autorytetu i wskazówki, co czytać.
Tak, i też ograniczone możliwości nauczyciela w systemie, w jakim jest szkoła.
Mhm.
No właśnie, druga przyczyna to negatywne skojarzenia młodego człowieka. Ponieważ y, najczęściej młodzi ludzie wynoszą tradycję czytania z domu, ale to jest nikły procent. Większość zaraża się tym od rówieśników. Nie w szkole. Szkoła okazuje się hamulcem w rozwoju czytania u młodego człowieka.
Mhm.
No i trzeci, e, trzecia przyczyna to konkurencyjne media, które rywalizują z książką o czytelnika.
O tym mówi się chyba najczęściej, nie?
Tak, to jest znak czasu. To jest telewizja, to wideo, internet, gry. Ja mam też swoją teorię na ten temat, która mówi, że to wszystko nie jest wrogiem młodego człowieka, ponieważ tekst kultury to nie tylko książka, prawda? To jest każdy inny przekaz, który ma jakieś przesłanie.
Mhm.
Więc z tym przesłaniem można trafić do umysłu młodego człowieka, również poprzez grę komputerową, czy poprzez komiks.
Ale jeszcze ci wtrącę, zanim o tym komiksie, bo ja czy też przeczytałam, czy przejrzałam, dostaję dużo książek, które są oparte na grach komputerowych.
Mhm.
Nie wiem, czy ty to zauważyłaś. Czyli dzieciak gra też?
Tak, podobno Harry Potter jest oparty na y, schemacie gry komputerowej, dlatego tak wciąga.
Aha. Ale tak, tylko że wiesz, tak jak w grze komputerowej masz takiego już gotowego bohatera, to w książce on ma więcej emocji, uczuć i tak dalej.
Mhm.
Dobrze, komiksy, no właśnie.
Y, o komiksie wspominam dlatego, że obchodzimy rocznicę bardzo ważną, piękną dla nas rocznicę odzyskania niepodległości i bardzo łatwo też tym tematem uczniów zanudzić. I to tak, żeby nie wracali do tej tematyki już nigdy.
Mhm, owszem.
Tematyka niepodległościowa, patriotyczna, obywatelska kojarzy się w szkole z jakimś przymusem. Z, tak.
Sztampą, akademią.
I też zwykle tak jest omawiana. Dlatego bardzo spodobała mi się ta pozycja. sto na sto, czyli antologia komiksu na stulecie odzyskania niepodległości. Wydana przez wydawnictwa szkolne i pedagogiczne, czyli pozycja edukacyjna, która, nie wiem jak to zaprezentować w sposób widoczny, oczywiście pokażę tylko wycinek tego, co tutaj jest. Piękna grafika, pięknie wykonany komiks, nie głupi, bo wyciągający wiele cennych faktów naszej historii, również szczegółowych, wiele postaci, które uczniowie powinni znać, kojarzyć, ale wszystko to dostosowane do języka współczesnej młodzieży. Czyli połączenie patosu z językiem potocznym, ale bardzo trafne w tej książce.
Mhm.
Dostaliśmy ją w ramach rozwoju tego czytelnictwa programu, który prowadzimy w kilkunastu egzemplarzach i stosujemy podczas lekcji. Czyli staramy się wykorzystać przy metodach aktywizujących uczniów. Okazuje się to strzałem w dziesiątkę. O ile lekcje historii na temat niepodległości powodują, że uczeń się wyłącza w momencie wejścia do klasy, to praca z tym komiksem y, bardzo aktywizuje jego umysł.
Mhm.
Czyli można.
Czyli rozumiem, przeszłaś w zasadzie tak gładko z tego, dlaczego mają problem z czytaniem, do tego, jak zachęcić do czytania.
Mhm.
Na przykład właśnie pokazując odpowiednie książki. Jak jeszcze można zachęcić młodych ludzi do czytania?
To, co zaintrygowało mnie szczególnie, to kryteria, które decydują o tym, że młody człowiek wybiera taką, a nie inną książkę.
Mhm.
Pogrzebałam w tych badaniach i znalazłam takie kryteria, też niedawno opracowane.
No.
Otóż, jakie to kryteria? Książka musi należeć do atrakcyjnej, kolorowej edycji wydawniczej. Nie oszukujmy się, szare pozycje wydane w sposób bardzo skromny, jakkolwiek oryginalne często, nie przykuwają uwagi młodego człowieka, który jest atakowany tyloma bodźcami, kolorami, dźwiękami, sygnałami, że również takiego produktu oczekuje w formie książki.
Obrazami takimi. Mhm.
Czyli to jest pierwszy warunek. Dalej. Musi pojawić się w książce wyrazisty bohater w odpowiednim wieku, czyli taki, który wydaje mi się wiarygodny z przeżywanymi emocjami.
Mhm.
Kolejny punkt warunkowy to książka nie może być zbyt gruba, ale nie może być też zeszytowa, zbyt krótka, ponieważ uczeń, jeżeli się już w nią wkręci, bo wkręcanie w czytanie jest teraz też modne, to tak szybko z tych trybów się nie chce wykręcić. On chce mieć do czego wrócić, chce mieć nawet ochotę zarwać jedną, drugą nockę.
żeby móc doczytać to, co się wydarzyło, ale chce na to czekać, czyli ten moment oczekiwania jest bardzo istotnym kryterium przy doborze lektury i jej grubości.
Mhm.
Wskazano na to, że książki powinny wydawane być w druku dużo większym niż teraz to się robi. Wiadomo, że robi się to z oszczędności, ale nie sprzyja to rozwoju zainteresowania książką.
Tak. Rozumiem. Znaczy co, chodzi ci o czcionkę? A ja myślałam, że to dla ludzi w moim wieku bardziej ta duża czcionka jest fajna.
Tak, że po... No, tak można byłoby na początku pomyśleć, ale młody czytelnik...
Ale rzeczywiście, jak się otworzy książkę i ma dużą czcionkę, to człowiek od razu tak przyjaźnie do niej podchodzi.
Mhm. Zda- zgadza się. Poza tym nie męczy rzeczywiście wzroku tak szybko, więc nie czuje tego zniechęcenia, zmęczenia, znużenia.
Mhm.
Być może też zbyt duża ilość tekstu na stronie wydaje się przytłaczająca.
Tak jest.
Więc podpowiadam wydawnictwom, że chyba warto uwzględnić to kryterium, skoro jest ono wynikiem ankiet, badań wśród uczniów.
Mhm. Mhm.
I jeszcze jedna cecha. Coraz częściej, pomimo pozornie dorosłego wieku, wszyscy lubimy książki, w których są ilustracje. I to nie znaczy wcale, że to są książki gorsze, mniej pojemne treściowo.
Mhm.
One mogą być bogatsze treściowo, mogą troszeczkę wspomagać naszą wyobraźnię, niekoniecznie, niekoniecznie zastąpić ją, tak, ale wspomagać jej rozwój czy jej pracę podczas lektury. Czyli to są te kryteria niezbędne. Jeżeli chodzi o akcje promujące czytelnictwo, możemy o tym rozmawiać do rana, ale na pewno trzeba je podzielić na te, które prowadzone są w Polsce oraz na te, które prowadzone są w świecie. Ponieważ widać istotną różnicę między nimi. Akcje polskie to są akcje raczej sztampowe, jeszcze nie mają tego polotu co zagraniczne, tej odwagi, bo to są akcje typu narodowe czytanie,
Mhm. Takie, takie, tak, takie właśnie jakby oficjalne, grzeczne.
gdzie niekoniecznie to jest młody człowiek w centrum tej akcji, tylko ten, który chce być autorytetem.
Mhm.
Pewnie, że mamy być autorytetami, przewodnikami młodych ludzi, że mamy ich wprowadzać w ten świat. To jest niezwykle istotna rola człowieka dorosłego, ale my nie możemy zastąpić ich poszukiwań.
Mhm.
Więc te akcje są coraz mniej skuteczne, często są sztuczne, czyli na przykład robi się nagonkę w postaci kilku klas, które się zbiera w jakimś placu, w jakimś jednym, na jakimś placu, na jakimś jednym miejscu i każe się usiąść, czytać, bo mamy narodowe czytanie.
Mhm.
No, obawiam się, że skuteczność odwrotna do oczekiwanej. Czyli te polskie akcje muszą chyba odrobić jeszcze lekcję ważną, natomiast zagranicznych znalazłam około tysiąca.
No właśnie, jakieś przykłady. O.
E, może od takich najbardziej typowych, jak maraton czytania organizowany w szkole, ale wieczorem i w nocy, czyli uczniowie zaopatrzeni w poduchy, nawet w ulubione maskotki, jeżeli to są młodsze dzieci, W jedzenie, w ulubione napoje, zasiadają w nocy w sali gimnastycznej i każdy odczytuje przez dziesięć minut książkę swoją ulubioną albo bawią się w kalambury, czyli przynosi dwa rekwizyty związane z książką, kojarzące się z bohaterem, z tytułem i pozostała grupa musi odgadnąć tytuł prezentowanej książki. Zwykle to są książki takie, które wszyscy znają.
Aha.
Fajna zabawa, bo wprowadza element rywalizacji, integruje grupę, a jednocześnie pokazuje, że szkoła to nie tylko miejsce nauki, ale również mogą się tam rzeczy niezwykłe wieczorem dziać, prawda?
Mhm.
E, dalej, magiczny kufer. To jest akcja również szkolna, międzyklasowa. Polega na tym, że uczniowie jednej klasy przygotowują duży, ozdobny kufer, do którego chowają również swoje ulubione i rekomendowane przez siebie, nie nauczycieli, książki, po czym przekazują ten kufer na miesiąc w innej klasie.
Mhm.
Klasa się zapoznaje z wybranymi pozycjami, po czym dorzuca swoje. I
To chyba robi szkoła numer pięć. Wydaje mi się, że pani Dankowska to robi.
jeśli tak, to gratuluję, to świetnie, że dotarła do tej akcji i ym, sama jestem ciekawa jej efektów.
Mhm.
Jeszcze tego nie robiłam, ale czas najwyższy.
No, brzmi dobrze.
I ten kufer, który się rozrasta, staje się tak bogaty literacko, e, zatacza koło i na końcu jest podsumowanie projektu, sprawdza się, które książki były z niego najczęściej wyciągane, które zostały na dnie i w ten sposób można stworzyć ranking popularności książek dla młodzieży, który tworzą sami uczniowie.
Mhm. Mhm.
E, jest na przykład konkurs na blog czytelniczy. Jestem bohaterem książki. Uczniowie kilku klas przez miesiąc wcielają się w wybranego przez siebie bohatera lektury i codziennie w formie pamiętnika dodają na blogu wpis. Też ciekawe, bo rozwija umiejętność pisania, nie tylko czytania i uczniowie podobno bardzo mocno czekają na to, co zostanie dalej napisane, bo to wciąga jak serial.
Mhm. No to tak, to ja też bym sobie z chęcią coś takiego poczytała.
Prawda?
Mhm.
Mój coming out. E, nazwy anglojęzyczne w większości, więc takie też zacytuję, ale są wśród nas uczniowie, którzy nie tylko czytają, ale i piszą, inspirowani swoimi lekturami. Więc ten moment, w którym e, mogą się pokazać ze swoją twórczością, e, organizowany może być raz w roku w formie takiego happeningu, kiedy uczeń z szuflady wyciąga te swoje teksty, bierze głęboki wdech, zamyka oczy i po raz pierwszy prezentuje je publiczności, choćby małej grupce uczniów.
Mhm.
Więc poniekąd jest to książkowa akcja też, promująca czytelnictwo, ale jednocześnie pisanie. Bardzo mi się ta akcja spodobała. Eee, kolejne. To na przykład konkurs na limeryk o książce. Limeryk nie jest trudną formą wypowiedzi lirycznej. Łatwo też yy, przedstawić go uczniom. Ja podam przykłady takich limeryków uczniowskich.
Mhm.
One są krótkie, więc możemy je odczytać. Za brak pożycia pod Puławami mąż się wyżalał przed kolegami. Nie ma seksu od rana, bo żoneczka zaczytana, wprost cała obłożona książkami.
I jeszcze jeden. Młodą panienkę kiedyś w Nowym Kępnie spytano, co tam czyta tak namiętnie. Ona zaś z nad horroru odrzekła im bez humoru. Ja w postać z książki wcielam się dogłębnie. Naprawdę nietrudna forma, prawda?
Tak, i to są w ogóle te rzeczy, o których mówisz, te akcje, one są takie, że one nie wymagają nie wiadomo jakich nakładów ani finansowych, ani czasu, ani wysiłku.
Oczywiście.
Mhm.
Poza tym są w znacznej mierze spontaniczne, yy, nieczasochłonne. Także to też warto wziąć pod uwagę, bo czasami wystarczy czterdzieści pięć minut, nawet lekcji wychowawczej, aby zarazić tym czytaniem.
Mhm.
I jeszcze kilka fajnych akcji. Na przykład, yy, a ty do czego używasz książek? Yy, tworzy się serię grafik, w których książkę yy, stosuje się jako element zaskakujący przy innych przedmiotach. Na przykład tworzy się z niej podkładkę pod mysz albo podstawkę pod fotel, kiedy jest nierówny.
No to jest takie sztampowe użycie.
Ja wiem, profanacja książki, <laughs> ale faktycznie pokazuje to nam, że książka jest na co dzień, ale nie używamy jej właściwie, a może zamiast tego, co z niej robimy, warto by było zajrzeć do jej środka.
Nie, nie, sztampowe użycie. I ją przeczytam.
Tak? Nie skorzystać tylko z twardej okładki, a z miękkiej zawartości. Ale książka, która, akcja, która jest propagowaniem pewnego rodzaju świadomości wyższej, dlatego ważna.
Mhm.
Wszyscy pewnie słyszeliśmy o, o akcji Nie czytasz, nie pójdę z tobą do łóżka. Warunek.
To dla młodzieży starszej zaznaczmy.
A dumnie jest powiedzieć chłopakowi na randce: nie czytasz, nie pójdę z tobą do łóżka. Podobno niektóre uczennice mówiły tak naprawdę i y, żartobliwie zaczynały, ale kiedy okazało się, że y, współpartner nie czytał książek żadnych, to i tak te relacje się rozpadały, więc może rzeczywiście warto zacząć od tego pytania każdą randkę.
Mhm. No pewnie z nudziarzem się wiązać.
Prawda? O czym gadać?
No, słuchaj, dobrze, bo naprawdę tych akcji masz dużo, mnóstwo.
E, mhm. Mnóstwo, tak. Jeżeli ktoś chce, ja oczywiście zapraszam do kontaktu.
Służysz pomocą?
Mam ponad tysiąc tych akcji, wspieram nauczycieli w tym zakresie. Jeżeli jakiś rodzic chciałby rozwinąć wśród swoich dzieci y, poziom czytelnictwa, również zapraszam. Można mnie znaleźć w Ekonomiku, można mnie znaleźć no, po prostu poprzez maila chociażby. renifit o dwa kropka p l.
No słuchaj, bardzo Ci dziękujemy w takim razie, bo to było bardzo pożyteczne i bardzo praktyczne. Ja myślę, że zgłoszą się do Ciebie nauczyciele, może rodzice, nie wiem <laughs> jeszcze.
Jeszcze bym chciała koniecznie króciutko powiedzieć o tym, co daje czytanie, bo ostatnio wyszło mnóstwo badań na temat mózgu, zupełnie nowych, które każą nam inaczej spojrzeć na nasz mózg jako plastyczny model czegoś, nad czym y, mamy panowanie, ale i nie mamy nad tym panowania, więc zwiększa się liczba synaps, połączeń międzykomórkowych, które nie tylko powodują, że się relaksujemy, czytanie książek działa podobno tak jak joga i jak czekolada, uzależnia, to też udowodniono, że jest to silne uzależnienie, ale powoduje szybkie rozwijanie pamięci, opóźnia procesy starzenia mózgu, yy, opóźnia yy, procesy demencji, choroby Alzheimera, czyli bardzo poważne sprawy, yy, wzmaga empatię i jej rozwój w młodym człowieku, uczy relacji interpersonalnych, Zaspokaja potrzebę wrażliwości, często skrywanej i, co ostatnio udowodniono, jest świetną formą terapii, chociaż długotrwałej, dla dzieci autystycznych.
Dobrze. Mhm. Jak czekolada. No ja wiem, ja jestem uzależniona. Mhm. Mhm. No, jeszcze ja tylko dodam, że bezkonfliktowo w ten sposób człowiek czytając uczy się języka polskiego, ortografii i gramatyki.
Och, oczywiście, oczywiście.
Nie regułkami, tylko czytając książkę.
Także tu szukajmy przyczyn, drodzy rodzice. Jeżeli dziecko robi błędy i naprawdę przerażają one liczebnością, może powinno po prostu zacząć więcej czytać.
Jeżeli nie ma współczucia, nie ma empatii, też powinno zacząć czytać. Zachęcamy rzeczywiście czytać jak najwięcej rodziców, żeby ich dzieci czytały. Dzieci czytajcie, bo będziecie po prostu mądrzejsze i lepsze. Bardzo Ci, Agato, dziękuję. Państwu też i do zobaczenia.